Dzień dobry, Pani Janinko. Oto ja rozpalam grilla. Proszę ujęć na grilla. Kiełbaski są. A więc tak, czym rozpalamy grilla? Grilla rozpalamy brykietem. Wolno się rozpala, ale dobrze trzyma żar. Tutaj na tacce mamy dużo kiełbasek. Piwo też ma. Gości jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. To nie jest moja działka, Pani Janinko, to nie jest moja działka, ja tu tylko...
Ale panią zaprosimy.
Ale panią kiedyś zaprosimy na działeczkę <clears throat> i pani zje sobie kiełbaseczkę. <laughs>
<laughs>